Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszną szarlotkę budyniową z dużą ilością jabłek na półkruchym cieście. Szarlotka jest bardzo smaczna, wilgotna, aromatyczna, wygląda wspaniale, jest prosta w przygotowaniu. Do masy budyniowej użyłam jednego budyniu waniliowego i dwóch budyniów o smaku tofi. Dzięki czemu ta masa jabłkowa była delikatnie karmelowa, taka ciekawsza w smaku. Oczywiście jeśli nie mamy dostępu do budyniu tofi, o smaku tofi, możemy użyć budyniów waniliowych lub śmietankowych. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Nie trzeba przepisywać składników z filmu, wystarczy wejść na stronę Małej Cukierenki. Przygotujemy ciasto. Do miski przesiewamy mąkę, dodajemy proszek do pieczenia, cukier z prawdziwą wanilią lub cukier wanilinowy, cukier i mieszamy łyżką lub szpatułką. Dodajemy pokrojone masło i mieszamy mikserem, aż powstaną wilgotne okruchy. Ciasta nie musimy przygotowywać w mikserze, możemy również zagnieść rękoma. Następnie dodajemy jedno jajko i dwa żółtka, śmietanę i mieszamy mikserem, aż powstanie ciasto. Ciasto wyciągamy z miski i bardzo krótko zagniatamy rękoma. Dzielimy na dwie części, jedną troszeczkę większą od drugiej. Tą mniejszą część zawijamy w folię spożywczą i wstawiamy do zamrażalnika. Drugą część spłaszczamy, zawijamy w folię spożywczą i wstawiamy na trzydzieści minut do lodówki.
Schłodzone ciasto wyciągamy z folii i wałkujemy na wielkość blaszki. Wałek podsypujemy mąką. Ciastem wykładamy przygotowaną blaszkę, wyłożoną papierem do pieczenia. Wyrównujemy. Ciasto nakłuwamy gęsto widelcem. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około dwadzieścia minut, aż ciasto się przyrumieni. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika odstawiamy. Przygotujemy masę jabłkową. Jabłka obieramy, usuwamy gniazda nasienne i kroimy na kawałeczki. Do rondelka wlewamy około siedemset mililitrów mleka. Dodajemy cukier i stawiamy na gazie, gotujemy. Do pozostałego mleka dodajemy trzy budynie i mieszamy, aby nie było grudek. Tak rozmieszane budynie dodajemy do gotującego się mleka i gotujemy gęsty budyń. Gdy budyń się zagotuje, zmniejszamy ogień na najmniejszy i trzymamy budyń na małym ogniu, mieszając przez około jedną minutę. Budyń ściągamy z ognia i dodajemy do jabłek. Mieszamy. Spód posypujemy bułką tartą i na wierzch wykładamy masę jabłkową. Wyrównujemy. Posypujemy cynamonem. Drugą część ciasta wyciągamy z zamrażalnika i ścieramy na tarce z dużymi oczkami. Równomiernie posypujemy wierzch ciasta.
I ciasto wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu siedemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut. Piekłam na drugiej od dołu półce piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Ostygnięte ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki. Posypujemy cukrem pudrem. Nasza pyszna szarlotka z budyniem na kruchym cieście jest już gotowa. Jest bardzo smaczna, aromatyczna, wilgotna. Polecam!
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.